Siema, dzisiaj sobie zagramy w Fall Guysy samemu, niestety, bo Venom nie gra. Pozdrawiamy Venom. E, zagramy sobie w Zamieć Śnieżną czy coś takiego. A, Zamieć Zabawy. Zobaczymy, co to jest. Pierwszy raz w to będę gra. Troszkę świątecznie, widać po domku, ale no już po świętach. Ale dalej tak, taka pogoda, może śnieg niedługo jakiś spadnie czy coś, więc pozostańmy jeszcze w tym klimacie świąt chociaż przez chwilę. Chociaż po tym nowym roku jeszcze, jeszcze troszkę niech te święta nam, powiedzmy, potrwają. Zobaczymy, co nam wylosuje Winter Slime Salon. Ścigaj się do mety, okej. Okay. To co lubimy. W sumie na nowych mapkach to nie lubimy. <laughs> No nie, tylko <laughs> o, domki się tu zebrały. <laughs> Ja pierdzielę. A, nie wpaść. Dobra. Aha, okej, to była lawa. Czemu ja stoję? A ja myślałam, że tylko ściana to była. <laughs> Okej. Dobra. Fizło, w ostatniej chwili fizło. To my tu drużynowo gramy? Nie pchaj mnie. Kurczaczki. Okej. Właś tam. No właś, domek, właś. Wow, wow, spadłam. Oj, spadłam. <laughs> Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Ojej. Ojojoj. Domek, domek. Jezu, tu dwa. O Jezus. O Jezu. O ja pier... Nie no, jak spadnę. Dobra. Okej. To tylko tyle osób?
To my we, trój- we czwórkę jesteśmy. Uła. <laughs> To grubo. To ja nawet nie wiedziałam. To, czyli tu nie można solo, czyli tu ludzi dobiera. No dobra, okej. Zobaczymy, co teraz będzie. Unikaj mazi. Mhm. Zobaczymy, no. Mówię, pierwszy raz w ogóle widzę te mapki, <laughs> także... Co tu chodzi? Gracze walczą o przetrwanie. Każdy gracz, który spadnie do mazi, odpada łuku. No i co? <gasps> Okej. Oj, lecą, lecą. Dobra. Oj, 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 ojeju. Dobra. Zostaw mnie. O Jezu. Dobra, o Jezu. Ale bym dostała. Ile jeszcze czasu? Czy tylko ja z naszej drużyny żyję? Tak to wygląda trochę. Ty, no nie laguj, nie laguj. Nie zacinaj, ej. Serwer. Serwer. Dobra. Przechodzisz. No, jakbym nie przeszła, bym się zdenerwowała. Ale chyba sama zostałam. Nie. We trójkę? To czym mi tam pokazywało, jakby ktoś umarł? A jeden jakby z naszej drużyny odpadł? A bo on wyszedł. A my chyba przetrwaliśmy, bo ja przetrwałam. No nie. Nie mów. Ja to fartem wygrałam. Fartem. No co wy chcecie? Dajcie mi spokój.
Hmm. Ja pierdzielę, chłopie. No finał, no. Przydałoby się wygrać ten finał. Dobra. Hej. Dobra. Wow. Ile ludzi zostało? Dobra, widzę. <laughs> Zostaw mnie, domku, idioto. Full skupienie, serio. Widzowie, bo to się zacina i... I ja nie wiem trochę, co się dzieje. A, niestety. Niestety. Troszkę... Oj, nie zgłoś. Chciałam wyjść. Opuścić. A to nie. To ja nie widziałam. No to oglądamy chłopa. A. Teraz odpadasz? Okej. Aj. Niestety, no. Niestety. Odpadliśmy. Jakby tak wiecie, wszystko, wszystko płynnie było, to by było super, ale niestety nie. Oczywiście nie zwalam winy na grę, bo to albo wina u mnie z internetem, co raczej nie, albo wina z serwerów, bo czasem te kule tak średnio lecią, chyba sobie żartujecie. Zaczynamy nową grę, tym razem klasycznie i na sam początek dali nam właśnie to, więc chyba sobie żartują z nas.
Co nie jest y, ani troszkę śmieszne. Mnie to nie śmieszy. <laughs> Tyle powiem. Jezu, ile domków. dwanaście ludzi musi odpaść. O, nie lubię po tej stronie. Muszę się przedostać na drugą. Wolę być tu. Dziewięć. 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 Dziesięć. No dawać jeszcze dwie osoby. Dwie osoby. I żebym to nie była ja. <laughs> Bo i tak może być. Dobra, chodźmy. Jedenaście, jedna. Dobra, dziękuję. Nie, nie przepadam za, za tym. Nie przepadam. Ale dobra. Patrzcie, jaka rodzina domków w ogóle. <laughs> Moja i Venoma ulubiona gra. Super. A nie, to jest to zapamiętywanie, to nie jest liczenie. To trochę lepiej. Ale z zapamiętywaniem i tak jest nie najlepiej. Ale dobra, poradzimy sobie. Damy sobie radę. Para jak ta lala. Mhm. Dobra. Tu będzie prosto na razie. Arbuz, a... Pomarańcza. Rzuca jeszcze w nas arbuz, pomarańcza. No nie rzucaj, no nie rzucaj! Dobra. Winogron, arbuz. Winogron, arbuz, jakieś gówno. Winogron, arbuz, jakieś gówno. Winogron, arbuz, jakieś gówno. Winogron, arbuz, jakieś gówno. Chyba jabłko. Winogron. No to tutaj. No, tylko nie daj mi w łeb. Banan, jabłko. Banan, jabłko. Banan, jabłko.
Dobra. Długo jeszcze? Przechodzisz. Ja pierdzielę, dzięki. Czyli z zapamiętywaniem jeszcze nie jest najgorzej. Runda przed finałem. No Jezus. Jeszcze ze znikającym tym. I jeszcze pewnie z wiatrakiem. A nie, rzuca coś chyba w nas. No to lipa, jak, jak to znika, no to jest lipa, no. Nigdy nie wiesz, które zniknie. Do końca. Znaczy wiesz, jak ci się już zacznie kręcić, co nie? Dobra, no ja tu stoję po prostu. Pięć typa musi odpaść. Mhm, super, żeby był finał. No to ja będę w tej piątce. Dobra, jak mnie przesunęło. Dobra. Najgorzej jak się zgrywa z tym różowym. A nie, nie spada jednak chyba. Nie blokuj mnie, domek. Dobra, przecisłam się jakoś. Domek! Cholero ty. Ojoj, no i odpadłam. Ajajajajaj, było nie biec, było nie biec. Ale trudno. Kurde. Nagle tak szybko odpadli wszyscy. <laughs> Dobra, wyjdź. Ajaj. Życie. Ale mam już czwarty poziom, więc to i tak bardzo dobrze. To co, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subiczka, jakiś może komentarz, jak wam się podoba ta gra, albo jak mój strój domka wam się podoba. Czy wy też go nosicie, czy odebraliście tak naprawdę. I dziękuję wam. Do następnego. Pa!